No dobrze, first things first. A więc czy Azja Środkowa i Azja Centralna to jest to samo? Dziś bardzo często w dyskusjach politycznych, również w dyskusjach e, naukowych stosuje się to pojęcie zamiennie. Azja Środkowa, Azja Centralna to pięć republik powstałych po rozpadzie Związku Radzieckiego, czyli największych: Kazachstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tadżykistan i Kirgistan. I te pięć państw to jest Azja Środkowa albo Azja Centralna. Natomiast warto dodać, że jeszcze w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych polska historiografia, e, która była poniekąd podporządkowana rosyjskiej, radzieckiej, za Azję Centralną uważała obszar leżący na wschód od Azji Środkowej, czyli te tereny środka kontynentu, które dostały się pod władzę Chin. A więc Mongolię, Tybet, Xinjiang. To są właśnie, czy też Turkiestan Wschodni, bo Xinjiang, Turkiestan Wschodni to jest to samo. E, I te tereny były pod wpływem Chin już bardzo dawno, a stały się integralną częścią Chin, no już tak na dobre, kiedy komuniści przejęli władzę w czterdziestym dziewiątym, pięćdziesiątym drugim, pięćdziesiątym trzecim roku, no to już na sto procent. I dziś Chińczycy tam dalej są. Istnieje też niezależne państwo Mongolia. I te tereny nazywano Azją Centralną. Ale istnieje też najlepsze, najpełniejsze określenie geograficzne. I w tym geograficznym ujęciu Azja Centralna to jest cały obszar od Morza Kaspijskiego, cały wielki step, tereny półpustynne, pustynne, wielkie pasma górskie, Karakorum, Hindukuszu, Himalajów, e, Pamiru, Tien Shan oraz wszystko to, co leży na wschod, na wschód od Tien Shanu, czyli cała Mongolia, pustynia Gobi, pustynia Taklamakan, e, oazy leżące w dzisiejszych zachodnich Chinach, aż do Chin właściwych. I tu warto dodać, że Chiny właściwe to jest tylko połowa terytorium dzisiejszych Chin. Tak określano dawniej państwo chińskie i tak rozumiano określenie Chiny <clears throat> jako, jako tylko połowę tego terytorium, jakie my dzisiaj widzimy na mapie. Także ja lubię najbardziej to określenie geograficzne, bo ono najpełniej oddaje bogactwo, ale i jednorodność wielkiego stepu, e, czy też Tartarii. A czym jest Tartaria? O tym powie, powiem Państwu, powiem Wam.